Witajcie wszyscy, ja jestem Hania, no i dzisiaj sobie zagramy w Little Kitty Big City. Zaczynamy tutaj nową grę. Ciekawe, o czym to ogólnie będzie. Na pewno o czarnym kotku ładnym. Ale ładne miasteczko. Jakiś gekon tam jest. Jakiś tramwaj. Dobra. O, jaki słodki kotek. Żeby zaraz nie zrobił tego samego, co taki kot, co kiedyś miałam. Teraz spadł z tego parapetu. Biedny kotek. Wpadłam do śmietnika. Szybko, wychodzimy. Gdzie ja jestem? No właśnie, gdzie ja jestem? Śmietnik, nie ma tu niczego ciekawego. Jest zadanie, że mam wrócić do domu. Jakieś miasto, woda. A co się stanie, jak wejdę do wody? A, wyskoczę, dobra. Niu. Co to jest? Co to jest za kółko z psem? Co to za kółko z psem? Czy się tak kręcić mogę? No kręć się, kocie. No kręć się, kręć. O, ej, już się zmęczył. Słodki. Piłka. Mogę bić? Mogę bić? Nie wiedziałam, że mogę. Dobra. Jeszcze raz. Coś mi się wyświetli. Mogę skoczyć? No wskakuj, kocie. Nie. Ale fajny dzwonek. Jeszcze raz. Hihi. A teraz mi pokazuje, że mogę bić dwiema łapami. Ale też odkryłam przed chwilą. Niu.
I co ja mam tu? Ja mam tak skoczyć? Aha. A teraz mi się coś Czekaj, co to było? No szybciej. Co to było? Jeszcze raz tam wejdę, bo nie zdążyłam przeczytać. Siup. Aj. Ups. Czemu to się pieni? Czy ja to myję? Naczynia? Kotem myję naczynia? Nikt nie wie, co mi się teraz właśnie wyobraził. A, że mam przytrzymać. I wtedy będę miała ten skok wymierzony. Okej. O! Hihi. Kruk! No i teraz co mam zrobić? Zadanie. A mam go znaleźć. To tam pominę sobie kolejny dialog, bo mi się tak pokaże, co mam robić. Ko. Niu. Człowieku! Ja ci pokażę, jak się maluje, bo chyba mam coś pomalować. Czarny. Nie echuj mi tam, człowieku. Namaluję siebie. Muszę namalować siebie. Ojejku. Nie echuj mi tam, człowieku. Czy farba już się skończyła czarna? O nie. Dobra, to muszę się z łapek namalować. Tak, najpierw zrobimy sobie kółko. Kółko. A dobra, nie chce mi się. No to człowieku. O, dostałam jakieś zadanie, że jestem artystą. Po prostu jestem Da Vinci. Patrzcie, jaki obrazek. Po prostu Da Vinci. Co to jest? Kwiatek. Mogę go pociągnąć. Dziura. Okej. Bramka. Piłka. Wszyscy wiedzą, co to chyba oznacza. Będzie koci mecz. Czarny kotek na prowadzeniu. Leci do bramki. Zaraz strzeli gola wszechczasów. Wymija inne koty. Leci z piłką. Zaraz będzie gol. Ojej, nie trafił kot. I będzie gol. Gol wszechczasów. Pierwszy czarny kot, który ma gola. Jakieś zadanie miałam. Ten, że mam zrobić 4 razy trafić. Okej, to proste będzie.
A to ja mam na oddzielne. Tu będą jeszcze trzy poukrywane. A okej. Jakiś rower. A mogę pojechać na tym rowerze? Nie, nie mogę. Mogę biegać? Pucha! A i mogę się skradać drugim guzikiem. Skradanie i bieganie, okej. Woda. Woda, autek. Mogę to pociągnąć? Mogę to... A nie mogę. Kaczuszka. Ona może będzie się unosić, jak ją położę? Nie, nie unosi się. Szkoda. No, przechodzimy sobie tędyk. To jakaś dziura, a ona jest ten... To jest jakaś doniczka, a tam jakiś inny kot z tyłu jest. To tu będą jeszcze inne koty? Fajnie. Kruk! A! Jakiś pies! Znajdź kruka. Koniec zadania. Szybko pomijamy. Ale wysoki ten budynek. Ja nie wiem, jak tam wejdę później. Szybko przechodzimy. Coś tam znaleźć. Czy mam teraz znaleźć 25 błyskotek i mu przynieść? Nie czytałam dialogów, ale dojrzałam jakąś rybę narysowaną, więc chyba jakąś rybę dostanę. O co chodzi z tymi kółkami? Nie wiem. Jakaś błyskotka? No, znalazłam błyskotkę. Wiem, że znalazłeś błyskotkę. Jakiś zwierzak utknął. I kolejna tutaj ta dziwna płytka. Jakaś woda. Kosz na śmieci. Ja tam wskoczyć mogę. Okej. Przechodzimy. Ale ślizgnęłam się. No tak, są w śmietniku. Piłka! Piłka. A, wypycha woda. Woda wypycha piłkę. To jest logiczne, ale ten... Siup. No leć, piłko, nie w tą stronę. Aj. No szybko, kot musi strzelić gola wszechczasów kolejnego. Człowieku! Na diamenty, co ty robisz?
Kopnął mi piłkę. Skandal. To moja piłka. Prawie na mnie nakupkał ptak. Jak to brzmiało? Jakiś chleb, puszka, jakiś kosz z tyłu. Już zaraz strzelę gola. Odbywa się drugi mecz. Zaraz czarny kotek znowu strzeli największego gola wszechczasów. Czary mary i gol! Strzelił kotek gola. Ptak. Jakaś pucha. A co ja... A mogę... Co się stanie, jak to kliknę? Dostałam błyskotkę. A to proste jest. Takie wkładanie śmieci. To sobie tak szybko zarobię. A tu już chyba nie ma żadnych puszek. Puszek! Gdzie tu jeszcze jest błyskotka? A jakiś rudy kot jest. Wygląda trochę jak taki kot z książki Wojownicy. Ten. Ognista Gwiazda. Nie wiem, czy ktoś zna. Coś czuję, że jakiś fan Wojowników mnie ogląda. Tak czuję przynajmniej. Dobra, lecimy dalej. Puszka. Pyk. Fiku miku. Fiku miku kolejne. <laughs> Rozwaliłam mu kanapkę. Jeszcze chleb mam. I sałatę. A czemu ja tego mięska nie mogę zjeść? Ja bym zjadła to mięsko. Hihihi, prawie kogoś wywaliłam. Jakiś sklep jest. Kolejny kiciuś czarno-biały tym razem. Jakby to był kot z tej książki Wojownicy, to nie wiem, który by to był. Kolejna ta dziwna... To kolejne dziwne kółko. O, puszka. Puszka, puszencja. Lecimy dalej. Tutaj chleb. Ups. Upadło mi. Chleb. Teraz tu może coś pozwiedzam. Jakieś ptaszki. Kolejna puszka, która mi się na pewno przyda. Lecimy. Siup. Hi, hi, hi. Bajgiel. Albo pączek, jak kto woli. O, kolejna błyskotka. Jakiś śmietnik.
O, jakiś jednorożec mi wypadł. Co ja mogę z tym jednorożcem zrobić? A co się stanie, jak ja go włożę tu? Albo wszystkie niepotrzebne rzeczy, jakie dostanę ze śmietnika, to będę wkładać do tej taczki. Zobaczymy, ile ich się nazbiera. O, tu mogę przejść. Jakieś świecące się miejsce. Jakieś wejście. A jakieś osiągnięcie. Kameleon! Ale nie chce mi się z nim teraz gadać. Później sobie pogadam. Na razie jestem... Mam jedno zadanie, też nie będę od niego brała kolejnego, jak w ogóle ma dla mnie zadanie. A ja? A i tu już raczej nic nie zdziałam. Mogę tu wejść? Mogę tu wejść. Ups. Ups. <gasps> Ojejku, biedny kiciuś. Biedny kiciuś. Dobra, o co chodzi z tym miejscem? Będę tu spać? Będę tu spać! Moi kochani, ja tu śpię. I teraz koniec odcinka, bo ja tu śpię. Nie no, żartuję, wracam. Nie, żartuję, ja tu tylko poleżałam trochę. Jakieś ptaki, widzę cienie, latają. Siup. Siup. Czemu on mi tam siedział? Dobra, mniejsza o to. Aj. Kaleka. Biegam we wszystko, co napadnie. Błyskotka. Siup. Puszka. To polećmy tam. Ptaszki. Już się skupka u ptaszek. I siup. Siumpty dumpty. Dużo tu błyskotek jest. O, kolejna puszka. O, tam jakaś kulka jest, ale to później po nią pójdę. Lecimy. Dwie osoby naraz z telefonem wywaliłam. A mogę kolejną? A czy ja mogę ten telefon zabrać, jak kogoś wywalę?
Mogę zabrać telefon? <laughs> A co się stanie, jak on mnie złapie? A, zabiera mi telefon. Już się przewróci drugi raz? Nie przewróci. Mogę to... M. Tam była jakaś kulka. Pójdę po tą kulkę. Kulka. Ja to mogę coś tym... Bawię się tym. Jakaś nagroda. To jest czapka w kształcie jabłka. No może być, no ładne. A jak to otworzę, to mam czapeczki. Jakieś czapeczki różne. Można mieć obruszkę? To chcę obruszkę. Będę miała obruszkę, to sobie założę. Będę w niej chodzić. Będę wtedy uroczym kotkiem. Siup. Czy mogę dziś jeszcze wejść? O, tam chcę. Mech, nie udało się. Gdzie mogę jeszcze iść? Ile mam w ogóle tych błyskotek? O, tam jest jakaś kulka. Śmignęła mi. Co tutaj mam? Śmietnik. Hopsasa. Ciekawe, co ciekawego wyjdzie z tego śmietnika. A, tylko 3 błyskotki. Tylko chyba aż. Dobra, już mam 26 błyskotek. To już mam tyle, ile potrzeba. Ale sobie jeszcze popatrzę, co jest akurat w tym miejscu. To jest jakaś bramka. Mam nadzieję, że tu będzie obruszka. Bo jak w ogóle z tych wszystkich chyba będą te, tylko czapka. Czapka Biedronka. Tylko Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka, Biedronka. Dobra. Tutaj mamy tego ptaka. Dobra. Już zrobiłam to zadanie. Szybko, raz, raz, raz. Nie chce mi się czytać tych dialogów. No i poszedł, nie wrócił. O, rybę mi przyniósł za zrobienie zadania.
Teraz mam to... Gdzie ja to zjem? Drop. Eat. Ja chcę zobaczyć, jak ten kot słodko je. O, ale słodziutko to wyglądało. Ojeju. Ojeju, jak to urocze. Teraz coś mi się załadowało. Znaczy nie czytałam tych dialogów, to mi utrudni. A, i teraz mogę się wspinać po tych lianach. I to mi jak chyba... I to jak minie, to chyba już ten. To już raczej nic nie zrobię. Dobra, lecimy. Mogę tu wejść? O nie, zabrakło mi. A, czyli nie mogę się wspinać. A tu to ja nawet chyba nie podejdę. Jakaś kaczka. O nie! Zacznie dialogi mówić. Aha, ale za kamerę obróciłam. Siup, siup, siup. Jakie długie to było. Jakąś mapę dostałam. I ją otwiera się tym. A ja mam kaczuszki znaleźć. On ma tutaj 4 kaczuszki, ja muszę je znaleźć. I widzę, że tu jeszcze są inne 3 ryby, które na pewno też będę mieć. Tam był dom oznaczony. Co to za kółko? Nie wiem, o co z nim chodzi. Jakaś kolejna gumowa kaczuszka, jakaś piękna woda. A do tej mogę wejść? Siup. Się prawie utopiłam tym kotem. O, tu się coś mignęło, taka kulka. Hops. Już myślałam, że bambusa połamie. Nie widzę, co mi wyskoczy, ale zielona jest kuleczka. Kaktus! Jak ja teraz stąd wyjdę? Halo, kaczko, pomocy! Pomocy! A tu dziura jest. Okej, to już nie potrzebuję pomocy. Za jakimś robotem. Tutaj jest kolejny robot. Jakaś woda. Aj. Tutaj te błyskotki. Pewnie po coś jeszcze się przydadzą. Ale później sobie mogę pozbierać to. Choć w sumie pozbieram sobie, jak już biegnę tędy. Ja mam mu kaczuszki znaleźć, ale ja na razie tak pochodzę. Jak będzie kaczuszka, to ją zbiorę, jak nie będzie, no to trudno, no.
Dobra. Poskaczemy sobie tutaj. Okej, to dzisiaj już skończymy odcinek. No i jutro będzie kolejna część. I ten. No i na dzisiaj to już koniec i kot Biedronka was żegna. Pa, pa!